To ta z tyłu nie wiosłuje?
Nie!
Jest super, jest gorąco.
Zielony na białce! Zielony! Wszystko dla Filipa.
Po spływie Białką na dystansie 3 km zweryfikowaliśmy formę. Kolega przy wsiadaniu do kajaka wypadł, w trakcie wypadł, więc jest idealnym kandydatem do Paryża jako reprezentant tutaj naszej młodzieży. Nie powiem, skąd jesteśmy, nie powiem, co robimy dalej, ale jest dobrze. Zabawa, niedziela, aktywnie. Pozdrawiam serdecznie. Gratulacje.
Dobrego dnia wszystkim.
W ramach nagrody wygrał pan ciasto.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Pietraszewicz, reprezentuję firmę Kajaki Żuczek w Supraślu. Zapraszam wszystkich na spływy po okolicznych rzekach Sokołda, Supraśl.
Panie Krzyśku, wpisujemy na Facebooku Kajaki Supraśl?
Kajaki Supraśl, tak.
I już wbijamy nas do Supraśla na rzekę.
Dokładnie tak.
Zapraszamy!
Zapraszamy.
Bardzo dziękuję za udział wspólny w imprezie. Wpadłam po wagę. Na szczęście wodary uratowały sprawę. Nie, super impreza. Dzięki wielkie.
Było super. Ja byłam ratowana dwa razy. Białka rwała.
Selekcjoner reprezentacji Polski wybrał tutaj skład na Paryż białostockich kajakarzy. Jest wszystko dobrze. Potencjał jest, także będzie dobrze.